Szanowni Państwo, dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w mieście Independence w Stanach Zjednoczonych formalnie przekazano na ręce amerykańskiej sekretarz stanu Madeleine Albright przyjęty przez Polskę dokument ratyfikacyjny Traktatu Północnoatlantyckiego. Czas i miejsce tego aktu ma dziś znaczenie symboliczne, ale wówczas była to jednoznaczna i jasna deklaracja, w której wolna i demokratyczna Polska określiła wizję swojego bezpieczeństwa i wskazała kierunek, w jakim chce je dalej rozwijać. Decyzja o przystąpieniu do NATO była jednym z najważniejszych momentów w najnowszej historii Polski. Dołączyliśmy do największego i najsilniejszego sojuszu obronnego w historii współczesnego świata. Przypomnę, że w tym roku obchodzimy siedemdziesiątą piątą rocznicę jego powstania. Gdy dwadzieścia pięć lat temu na marsz przed siedzibą NATO w Brukseli podnoszono polską flagę, ostatecznie zamknął się smutny czas dziesięcioleci zależności od sąsiedniego kraju. To właśnie Polska wraz z Węgrami i Republiką Czeską była pierwszym państwem bloku wschodniego, które wstąpiło do sojuszu. Dziś to my jesteśmy adwokatami rozszerzenia NATO i wspieramy inne kraje do niego aspirujące. Członkostwo w NATO to również obowiązki. W ciągu minionych dwudziestu pięciu lat Polska sumiennie się z nich wywiązywała i będzie to robić nadal. Przez ten czas jasno pokazaliśmy, że Polska jest ważnym, cenionym i szanowanym partnerem w budowaniu bezpieczeństwa. Partnerem, który odpowiedzialnie traktuje swoje zobowiązania. Dziś jesteśmy jednym z niekwestionowanych liderów NATO pod względem części P K B wydawanej na obronność. A ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy naszych żołnierzy służyło lub służy na sojuszniczych misjach. Gdy dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kilka tygodni przed Bitwą Warszawską, Wincenty Witos po raz pierwszy obejmował urząd premiera. W mowie programowej swego rządu powiedział: Naród nasz stać na to, ażeby się skutecznie obronić i oprzeć wrogom, skoro istnieje silna wola i zjednoczenie sił wszystkich. Słowa te nabierają dziś głębszego sensu w kontekście wojny na Ukrainie. Wspomniana wówczas wola i zjednoczenie leży także u podstaw powstania NATO. Traktatowa wola i zjednoczenie sił ma teraz zdecydowanie szerszy wymiar, płynący z maksymy sojuszu. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To fundament, na jakim budujemy bezpieczeństwo naszego kraju. Dziękuję za uwagę.